Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie u mnie na kanale w najnowszym filmie, a dzisiaj przychodzę do Was z makijażem budżetowym, ale nie będzie to zwykły makijaż budżetowy, bo bardziej w stylu halloweenowym. No właśnie, Halloween się zbliża i tak pomyślałam, że moglibyśmy zrobić, zmalować coś, co będzie bardzo proste, tak żeby każdy z Was mógł zrobić to w zaciszu domowym. Przede wszystkim, żeby też był to makijaż wykreowany tanimi kosmetykami, takimi, na które każdy z Was może sobie pozwolić. No i na pewno nie będzie to, tak jak już mówię, nic trudnego, będzie prosty, nie jakiś straszny, bardziej myślę elegancki, a żeby można było wyjść na imprezę, ale mimo wszystko, żeby był bardziej taki mroczny. Szczerze mówiąc, nie wiem, co z tego wyjdzie, ale mam pewną wizję i mam przed sobą też kosmetyki, które wybrałam specjalnie na tą okazję. Są to kosmetyki, których koszt nie przekracza 100 zł, a większość z nich poniżej 20 zł, więc naprawdę bardzo budżetowe. No i znajdziecie je, myślę, w większości sklepów. A też niektóre z nich to są moi ulubieńcy ostatnich, no co najmniej tygodni. Także już nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że coś fajnego dzisiaj sobie razem wspólnie zmalujemy i że będziecie mogli spokojnie to potem odwzorować na swojej twarzy. Zanim przejdziemy do samego filmu, to jeszcze chciałabym Wam tutaj coś pokazać. Dostałam taką fajną bransoletkę na urodziny, którą nadesłała mi AMart, czyli tutaj pod tym pseudonimem kryje się Wicka o takim samym nazwisku jak ja, Mizia. Ale od razu uprzedzam, nie jest to żadna moja krewna i film też nie jest absolutnie w żaden sposób sponsorowany, natomiast bardzo lubię wspierać Waszą twórczość, Wasze pomysły, bardzo lubię wspierać też osoby, które mają jakieś pasje, realizują je i po prostu coś robią, działają, także bardzo się cieszę i dziękuję tutaj za bransoletkę. Ona przyszła do mnie w takim tutaj woreczku i dostałam też tutaj liścik, więc pozwólcie, że szybko Wam jeszcze przeczytam. Zobaczcie, ręcznie pisany, także cudnie. Droga Dominiko, przyjmij ode mnie najlepsze życzenia urodzinowe. Przesyłam Ci dwie bransoletki z dobrą energią. Ta z drobnymi kamykami jest opisana na mojej stronie AMart. Natomiast tę drugą zrobiłam z myślą, że może Ci się spodobać. A mowa tutaj, zobaczcie, jeszcze jedną mam, taką maleńką. O, ta tutaj już jest taka bardziej klasyczna, a ta tutaj z drobniejszymi i z takimi trzema właśnie. Janek. O, właśnie, Janek się uaktywnił i będzie nam towarzyszył, będzie nam robił muzykę w tle. Bawi się swoją nową zabawką, taką kulkę dostał. Główny kamień to aparyt, obok brązyty i cytryny i jeszcze malutkie agaty. Niech te kamienie będą dla Ciebie wsparciem i ochroną. A Mizia. No, Słuchajcie, oczywiście podlinkuję Wam, gdyby ktoś był zainteresowany ręcznie robionymi takimi bransoletkami, właśnie ogólnie naszyjnikami, biżuterią z naturalnych kamieni, no to wpadajcie, znajdziecie stronę na Facebooka, tak, stronę facebookową w opisie pod filmem. Myślę, że warto wspierać lokalnych, małych twórców, tym bardziej jeśli należą do grona miziaków i są tutaj z nami i też oglądają, wspierają ten kanał. A bardzo się cieszę, że właśnie no, mogę tutaj zachęcać Was i też Wam pomagać. Wspólnie razem tworzymy ten kanał, więc jeśli też macie coś, tworzycie, to bardzo chętnie i Was wesprę i pokażę na kanale Waszą twórczość. Także to tyle ode mnie słowem wstępu, nie chcę przedłużać, zostawiajcie suba, łapki w górę, jeśli ten film przypadnie Wam do gustu, a ja już nie gadam, przechodzimy do halloweenowego makijażu budżetowego. Co pewnie bardziej spostrzegawczy zauważyli, że mam dzisiaj soczewki. Jeśli macie ochotę w Halloween nieco bardziej zaszaleć, no to możecie sobie pozwolić na jakieś zwariowane soczewki. Natomiast no ja mam takie na co dzień w zasadzie używam, bo są korygujące. Noszę minus 25 albo minus pół na tym, a tutaj minus 25. Także mam czarne soczewki, które zresztą bardzo lubię. Przechodzimy do pierwszego produktu, to jest moje ostatnie odkrycie. Uwielbiam, ubóstwiam tą bazę i słuchajcie, no ona już tutaj będzie się chyba pojawiać regularnie na tym kanale. To jest baza Prep and Perfect PS, czyli Primark, która kosztowała 22 zł. Robiłam recenzję tej bazy, jak i też tego pudru, który też się tutaj znajdzie dzisiaj. Kto z Was nie widział, to wrzucę Wam tutaj przy okazji właśnie testu nowości w moim kufrze. Świetne kosmetyki, naprawdę bardzo, bardzo się polubiliśmy. Tak wygląda baza, bardzo kremowa i fajnie taka, no jak dodatkowy krok w pielęgnacji. Ładnie wygładza, ładnie nawilża, odżywia i sprawia, że skóra jest taka napompowana. Od razu po prostu w lepszej kondycji wizualnej. No i dodatkowo też pięknie pachnie. Słuchajcie, świetna baza na zimę dla osób z cerą suchą, przesuszoną, odwodnioną, dojrzałą. Myślę, że tak tutaj sprawdzi się idealnie. O, no i fajnie robi takie zabezpieczenie przed czynnikami atmosferycznymi, takie przynajmniej mam wrażenie. Słuchajcie, kolejny krok w dzisiejszym makijażu to jest podkład i dzisiaj stawiamy na Vichy Derma Blend 25 Nude. Tego podkładu zazwyczaj używam w zimie, kiedy jestem bardzo blada i on jest świetny, naprawdę też pięknie się wtapia, pięknie wygląda na skórze, a daje bardzo dobre krycie, takie średnie do pełnego, Produkt, który znajdziecie za, ja wiem, 70-80 zł. Janek, tak, wiem. Ty chcesz się chyba pokazać dzisiaj tutaj, co? A teraz ucieka, jak go chcę zabrać, cwaniak. Ten podkład jest bardzo też fajnie aksamitny, daje takie wykończenie satynowe, nie jest jakiś przesadnie mokry, ale nie jest też matowy. I podkład jest też długotrwały, do 16 godzin. Naprawdę ochy, achy, bardzo fajny kosmetyk, którego dawno nie było, więc fajnie sobie tutaj o nim przypomnieć przy okazji dzisiejszego filmu. Może nie jest najtańszy, ale naprawdę jest wart każdej złotówki. Jeśli chodzi o korektor, to przeskakujemy do nieco tańszego produktu. O ile podkład nie był znów aż taki tani, to korektor jest ultra tani. Jedna z ostatnich kolekcji Bell dla Biedronki, SOS Cover, korektor z wąkrotką azjatycką w odcieniu 02, to jest mój odcień. Tak, beż i uwielbiam, ubóstwiam, jeden z fajniejszych korektorów, bardzo się polubiliśmy. W zasadzie to tak sobie myślę, chodźmy w stronę może tego jaśniejszego, teraz tak przyszło do mnie, że jednak tak, wezmę ten jaśniejszy, czyli jedynkę Ivory. Dwójka zostaje tu, ale po całości nałożymy sobie, jak makijaż halloweenowy, no to niech będzie troszkę więcej tej bieli niż na co dzień. Te korektory są ultra kremowe, też mają piękne takie satynowe wykończenie, bez nadmiernego połysku, ani też matu. Pięknie się wtapiają z każdym jednym podkładem. Słuchajcie, ta kolekcja chyba była najmniej popularna u mnie w Biedronkach, ona ciągle jeszcze jest dostępna. Także jeśli macie okazję, to koniecznie rozglądnijcie się za korektorami. Sama się zastanawiam, czy jeszcze nie kupić, żeby mieć w zapasie, chociaż już zapasu kosmetyków mam tyle. Ale te korektory naprawdę są genialne i bardzo budżetowe. No, zobaczcie, jak pięknie w momencie się wtapiają i są zupełnie niewidoczne. Nie podkreślają żadnej suchości, żadnych załamań. Jeszcze sobie dołożyłam odrobinę tutaj, żeby sobie wizualnie, optycznie wyszczuplić kości policzkowe. Nie, nie będziemy dzisiaj robić się na <laughs> truposza, ale trochę jednak możemy sobie pozwolić na to, żeby twarz była bielsza, bardziej taka rozjaśniona, jak przystało na Halloween. No i wszystko fajnie wtłoczone, możemy przejść już do pudru, żeby wszystko fajnie sobie zagruntować. I słuchajcie, tutaj mam Astra Velvet Skin Loose Powder, puder porównywany do Hourglass. Wszystko zresztą znajdziecie w tym filmie, do którego Was odesłałam. Ja mam w odcieniu 2. Niesamowicie tani, bez promocji kosztuje 30 zł, natomiast z promocją Kasia kupiła go za 15 zł.
Więc połowa ceny, 15 zł to jest jak za darmo, za 11 chyba mililitrów, o ile dobrze pamiętam, tak, 11 gramów. Jedno z moich ostatnich wielkich odkryć, naprawdę uwielbiam ten puder, niesamowicie drobniutko zmielony, pięknie pozostawiający taką woalkę, niesamowicie ładnie gruntujący, utrwalający, nie robiący żadnej tekstury, nie podkreślający absolutnie meszku, czegokolwiek na skórze. W zasadzie wygląda ta twarz później jak po filtrze, jak po Photoshopie, więc no ten puder jest po prostu niesamowicie leciutki i zupełnie niewidoczny. I odkąd nałożyłam go na twarz po raz pierwszy, tak teraz codziennie jak robię makijaż, to sięgam po ten puder. Naprawdę przetestowałam go chyba już na wszystkie możliwe sposoby i jestem cały czas mocno w nim zakochana. Także to myślę będzie taka, nie będzie to zauroczenie, a miłość po grób. Żeby nie tracić już czasu, to brwi zrobiłam szybko poza kamerą, używając dwóch produktów. Po pierwsze ultra taniej kredki z Action w odcieniu blond bodajże, czekajcie, nie, medium brown 293. Koszt tej kredki około 5-6 zł. Natomiast drugi produkt to jest żel, też moje ostatnie odkrycie, bardzo się też polubiliśmy. Stars from the Stars, Moon Over Lamination and Color i to jest taki żel właśnie mocno utrwalający, bardzo mocny, od razu uprzedzam. Jego koszt to 17,99, to też jest nowość, jeśli chodzi o firmę Stars from the Stars. W odcieniu, mówiłam, 1 Ash Brown, to jest najlepszy dla mnie odcień, pomimo tego, że jest dla blondynek, to jest i tak dość ciemny, więc najbardziej mi pasuje. No i słuchajcie, możemy przejść już do makijażu oka i zaczynamy od kredki dzisiaj. Będziemy zaznaczać oko czarną kredką. Tutaj wybrałam sobie Bourjois Kohl and Contour, Extra Long Wear i oczywiście odcień Black, czarny. No i kredką najpierw będę obrysowywać oko. Oczywiście, jak przystało na makijaż halloweenowy, będzie on ciemny, będzie mroczny, tajemniczy, konkretny. Więc na razie nakładam czarną kredkę dosłownie po całości, przy samej linii rzęs, porządnie tutaj. I nakładam też od razu tą kredkę na dole. Całe oko w czerni dzisiaj. I tak sobie myślę, że też w macie chyba nie będzie tutaj połysku. Oczywiście to jest tylko szkic, dlatego teraz pędzelek i rozdymiam sobie, rozcieram delikatnie granice. Nie musi być jakoś mocno, bo i tak na to będę dawać cień. Będę to wszystko gruntować trochę, żeby rozdymić sobie całość.
Ta kredka jest, widzicie, bardzo fajnie plastyczna, fajnie się ją rozdymia, rozciera. Także praca nią też jest bardzo szybka. I tutaj mam paletę Paese Mattelicious, tak się nazywa. Paleta jest świetna do takich makijaży smoky, bo zobaczcie, mamy tutaj no w zasadzie wszystko, czego dusza zapragnie, żeby zrobić kościotrupa. <laughs> Na pewno będę używać dzisiaj tej czerni i tej szarości. Ta szarość na pewno pójdzie, żeby sobie wszystko ładnie rozblendować. A zaczynam jednak od czarnego cienia, żeby utrwalić kredkę i żeby sobie zrobić już powoli delikatnie cieniowanie. I wciskam sobie, gruntując kredkę czarnym cieniem. Nakładam czarny cień na całą ruchomą powiekę do załamania. Oczywiście wklepuję, żeby nic mi się nie osypało. Przez to, że zrobiliśmy czarną bazę w postaci kredki, to teraz to oko jest bardzo czarne. Tutaj ta czerń jest taka mega głęboka. Gdybym nałożyła sam cień, no to już tej głębi nie udałoby się aż takiej uzyskać. Trochę jeszcze sobie od razu nałożę tu, na dół oka. I jeszcze trochę tą czerń wyciągam poza załamanie. Tym, co zostało na pędzelku. Nie dokładam już więcej cienia. Przechodzę sobie do pędzelka, do blendowania i do tego szarego cienia. No i teraz będę sobie ładnie wszystko rozcierać. Zobaczcie, jakie to jest proste i szybkie przede wszystkim. Także naprawdę tutaj myślę, każdy sobie poradzi. Wyciągam sobie zewnętrzny kącik i ładnie, ostrożnie, delikatnie sobie wszystko właśnie tutaj rozdymiam. Ale zobaczcie, makijaż oka raz dwa, tak naprawdę przy użyciu tylko dwóch cieni. Jeszcze wezmę sobie odrobinę tego tutaj cienia. To jest taki chłodny brąz. Brąz nawet trochę z fioletem. I jeszcze minimalnie sobie tutaj pod łuk brwiowy porozcieram to wszystko, żeby ten efekt był jeszcze bardziej taki smoky. I też ten jaśniejszy cień nakładam sobie tutaj poniżej, rozcierając wszystko. Cały dół i łącząc go oczywiście z górą tutaj. Zjeżdżam sobie nisko po to, żeby oko mimo wszystko optycznie wyglądało na większe. Nałożyłam czarną kredkę na linię wodną, więc z automatu oko się pomniejsza, więc temu ciągnę nisko tutaj to cieniowanie, żeby mimo wszystko oko otworzyć. Czas na eyeliner, który jest opcjonalny, można z niego zrezygnować, natomiast no ja jeszcze sobie trochę dołożę, żeby to oko trochę jeszcze bardziej zdefiniować. Tutaj mam eyeliner Bourjois. Tak sobie myślałam, czy nie nałożyć czegoś bardziej połyskującego, jakiegoś z drobinkami, z brokatem. No i tutaj mam, myślę, taką opcję pośrodku, bo eyeliner jest czarny, ale ma drobinki takie iskrzące i to jest odcień 08, który właśnie jest, to nawet nie jest czerń, to jest może taki bardziej szary, a właśnie kolor, który ma w sobie delikatne takie błękitne jakby drobinki, ale bardzo subtelne, więc no trochę tutaj jednak będzie blasku, nie będzie to taki typowy mat. Wyciągam sobie jeszcze tutaj, tak mnie naszło, o, tą szarość, żeby oko jeszcze bardziej było na maksa wyciągnięte. Tak lepiej, myślę. Zabrałam sobie jeszcze to, co mi zostało na pędzelku, ten szary, jasny cień. Przejechałam sobie delikatnie tutaj, żeby sobie wysmuklić nos. I teraz sobie wszystko łagodzę, delikatnie rozcieram, żeby to było w miarę naturalnie wyglądające. Na tyle, ile oczywiście jest to możliwe. Mowa o tym najjaśniejszym szarym cieniu, no szaro-brązowym. I też chyba tym cieniem sobie zrobię kontur. Chociaż miałam tu wyciągnięte bronzery, ale chyba postawię jednak na ten fiolet taki, żeby to było bardziej kościste. No to co, przejdźmy może do tego konturu. Niech będzie taki pędzelek. I tutaj z samą krawędzią, z samym tutaj tym skosem nabieram sobie delikatnie właśnie tego cienia. O, i minimalnie sobie tutaj będę zaznaczać kości policzkowe. Nie rozcieram tego, chcę, żeby to było jak najbardziej właśnie kościste, takie wiecie, twarde i nie do końca zblendowane. Tutaj sobie jeszcze może delikatnie, o. I to samo robię z drugiej strony, w zasadzie tylko przyciskając pędzelkiem i w dół. O, żeby trochę ten efekt był taki jak w czaszce. No, widać, co się dzieje tutaj w dół, jak schodzą od razu poliki. Robi się ten efekt taki jak u właśnie kościotrupa. Dokleiłam szybko sztuczne rzęsy, wytuszowałam też oko i jeszcze chciałabym tutaj wewnętrzny kącik odrobinę połysku dać. I tutaj mam z kolei Glam Shop i to jest esencja blasku, rozświetlacz prasowany, który tak naprawdę składa się z dwóch kolorów. Jeden jest bardziej taki złoto szampańskie, drugi jest bardziej róż. I ten róż tak mnie kusi, on jest taki, no holo. Trochę tylko nałożę sobie w wewnętrzny kącik, żeby on był taki bardziej bęk, rozświetlony.
To będzie w zasadzie chyba jedyny błyszczący akcent dzisiaj w makijażu. Sroki będą niepocieszone, <laughs> ale dzisiaj jednak bardziej stawiamy na mat. W internecie jest cała masa tutoriali halloweenowych, takich bardziej creepy, bardziej przerażających, a chciałam dzisiaj po prostu zrobić coś innego, żeby ten był trochę bardziej elegancki, trochę bardziej jednak, nie chcę mówić, że użytkowy, bo tamte też jak najbardziej są użytkowe na Halloween, jak najbardziej, ale żeby był taki, wiecie, może bardziej prosty, żeby każdy mógł go zrobić dosłownie w 5 minut, bez miliona ilości kosmetyków, jakichś sztucznych krwi, lateksów i innych. Dlatego chociaż kusi mnie, żeby tutaj poszaleć, to na razie się wstrzymam, zobaczymy. Słuchajcie, miałam tutaj bronzery, ale te bronzery odkładam w takim razie na bok, bo dzisiaj nam się nie przydadzą. Chociaż może tak minimalnie tylko czółko, ale nie. Dzisiaj skupimy się chyba jednak na tej palecie i wezmę sobie odrobinę tego, żeby jeszcze zdefiniować delikatnie czoło, bo o tym zapomniałam, tego nie zrobiłam, zrobiłam tylko policzki, ale dosłownie tak, wiecie, minimalnie, o tyle o ile, żeby tutaj ta twarz była zdefiniowana, ale bardzo subtelnie. Jeszcze trochę tutaj brudka. Róż też miałam przygotowany. <laughs> Dzisiaj będzie minimalistyczny makijaż, słuchajcie, w zasadzie makijaż jedną paletą. A odkładam ten róż, też chyba jednak zmieniła mi się tutaj koncepcja. Słuchajcie, jeśli chodzi o kolejny krok w makijażu, to mam tutaj takie świecidełka. Face Crystal Sticker, tak się nazywają, czyli naklejki kryształowe na twarz, które znajdziecie w każdym sklepie, nawet w Action widziałam. Jest tego dużo, a nie wiem, czy w Deals też nie było, no mniejsza o to, nawet w sklepach internetowych tak samo je znajdziecie, i one nie kosztują dużo, myślę coś około do dziesiątki, 10 złotych. A mogą być fajnym takim urozmaiceniem i wiecie, coś tutaj na pewno innego w tym makijażu. Także nakleimy sobie je dzisiaj. Zobaczcie, one są połączone z sobą, więc odklejamy je i one już są, wiecie, kompletne razem. Nałożę sobie odrobinę kleju mimo wszystko, takiego kleju do rzęs, po to, żeby się to wszystko trzymało, chociaż one są już pokryte klejem i są dość lepkie. Ale wiecie, żeby nie ryzykować, że coś odpadnie, to mimo wszystko nałożę sobie trochę tego kleju. No i czekam, aż mi podeschnie. Fajnie, podoba mi się. Oh yeah.
Ale czad. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. Jednak będzie blask, <laughs> jednak będzie połysk. I zobaczcie, jakie to jest szybkie i bezproblemowe. Naprawdę nie robię tego często, nie kleję takich świecidełek, ale powiem Wam, że sama jestem pod wrażeniem. Jestem pozytywnie zaskoczona, że no, było to bardzo szybkie, proste i myślę, słuchajcie, no każdy sobie poradzi bez najmniejszego problemu. Dominika, skup się. Nie, za... O tak. Tak lepiej. Oh yeah. No, chodź tu. No i jest krzywo. Dobra, poprawiamy. Wiedziałam. Czemu mnie to nie dziwi? No ale widzicie, na całe szczęście można sobie poprawić. Mamy czas na to, żeby zrobić sobie tak, żeby wszystko było równo. Oczywiście każda brew jest inna. Z jednej strony jest inna, z drugiej jest inna. Każdy ma inne, wiecie, proporcje, dlatego no nie ma co sugerować się, trzeba to robić tak na oko, z wyczuciem, bo może się to okazać zgubne. I jeszcze tutaj mam dół. Te już są tutaj luzem, pojedynczo, więc na każdy sobie nałożę. O, nie uciekaj! Klej. Można i w tę stronę, prawda? Nie zawsze makijaż taki halloweenowy musi być straszny. Czasami może być po prostu ładny. Taki bardziej kobiecy, myślę. To już jest kwestia interpretacji. Znów poleciało. Dobra. No, uciekaj. I co myślicie? Podoba Wam się? Ja tam nie mam nic przeciwko, że nie ma krwi. Zanim przejdziemy do makijażu ust, to jeszcze piegi. Nie wiem dlaczego piegi, nie pytajcie mnie, ale po prostu chcę dzisiaj piegi, także tutaj mam flamaster, to jest Fake Freckles Pen z Red Lipstick Monster, kolekcja, która była w Biedrze i robię sobie tutaj po całości jeszcze piegi. To też jest absolutnie opcjonalne. Słuchajcie, ja kocham piegi, naprawdę uwielbiam piegi. Dla mnie to też jest odmiana, bo nie mam naturalnie, czego bardzo żałuję. Także dzisiaj jeszcze sobie tutaj w tym makijażu walnę te piegi, żeby był bardziej ciekawy ten efekt końcowy. Uważam, że piegi są ogólnie bardzo sexy. Dajcie znać, czy też tak myślicie.
Znam dużo panów, którzy uwielbiają piegi u kobiet. Jak mam tutaj jakichś panów, to też mogą się wypowiedzieć, czy się ze mną zgadzają, czy nie. I przyszedł czas na usta. Usta robimy znów w czerni. Dzisiaj monochromatyczny look. Słuchajcie, oczywiście, żeby zrobić czarne usta, nie trzeba mieć czarnej szminki, czarnej pomadki. Ja mam tutaj, żeby Wam tylko pokazać. Ale usta czarne możemy znów zrobić przy użyciu chociażby tej kredki i na przykład zmatowić ją, czy utrwalić po raz kolejny cieniem. Fakt faktem, no jest to tutaj mało trwałe i trzeba później uważać przy piciu i przy jedzeniu na imprezie, ale jest taka opcja i można coś takiego zrobić. Można też zrobić używając eyelinera. Widziałam też osoby, które w ten sposób robiły. Ja dzisiaj zrobię kredką, żeby nie było, że używam czegoś bardzo drogiego, bo jednak jest to makijaż budżetowy. Można też nałożyć czarną kredkę i na przykład na nią nałożyć błyszczyk czy jakąś taką pomadkę nawilżającą. Zobaczymy, co my dzisiaj sobie użyjemy. Nie gadam, bo już tutaj muszę się skupić, żeby była precyzja. Usta obrysowane, jeśli gdzieś są jakieś nierówności, to wystarczy wziąć pędzelek i delikatnie je złagodzić, bo kredka sama w sobie jest dość sucha, więc po prostu ciężko czasami pomalować tak, żeby, wiecie, tutaj było równo. Jeszcze sobie muszę dołożyć trochę. Ja dzisiaj z cienia zrezygnuję i nałożę sobie jednak tutaj, mam ten olejek, błyszczyk, to jest tak, lip oil, olejek <laughs> green z Bell. Też bardzo się lubimy, bardzo fajny, słuchajcie, produkt, fajnie nawilżający i zobaczcie, usta od razu robią się takie smakowite bardziej. Nie są takie suche. Specjalnie wcześniej Was nie oddalałam, żebyście mieli spektakularny efekt końcowy. No i tak prezentuje się mój makijaż budżetowy, makijaż halloweenowy. Właśnie dość tajemniczy, dość ponury, ciemny, ale z drugiej strony nie jakiś taki, myślę, bardzo straszny, chyba bardziej imprezowy, elegancki mimo wszystko, więc jak zwykle Mizia tutaj wychodzi poza standardy i tworzy własne reguły i zasady. Dajcie proszę znać, czy taka wersja makijażu halloweenowego Wam się podoba, czy było to proste? Myślę, że było bardzo proste i przy użyciu tak naprawdę minimalnej ilości kosmetyków. Myślę, że efekt jak najbardziej fajny, inny, oryginalny przede wszystkim. No ale oczywiście czekam na Waszą opinię. Dajcie proszę znać też, czy macie jakieś plany halloweenowe, czy gdzieś się wybieracie na jakąś imprezę i jakie macie pomysły na przebranie. No ten tutaj makijaż spokojnie mógłby być w ramach jakiegoś smoka.
No, kojarzy mi się ze smokiem. A Wam z czym się kojarzy? Dajcie proszę znać, jak macie jakieś pomysły. <laughs> Bądźcie aktywni, zachęcam. No i oczywiście, jeśli ten makijaż Wam się podoba i film przypadł Wam do gustu, to zostawiajcie też łapkę w górę, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie suba, bo Was to nic nie kosztuje, a sprawia, że kanał się rozwija. To tyle, jeśli o mnie chodzi. Udanego Halloween! Uuu. <laughs> Buziaki, widzimy się w kolejnym filmie. Mua. Pa!